Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W dwa tysiące dziesiątym roku po raz pierwszy z inicjatywy ówczesnego proboszcza, księdza Tadeusza Juchasa, w ostatnią niedzielę maja w Ludźmierskiej Bazylice odbył się koncert pod tytułem Śpiewajmy Ludźmierskiej Pani, koncert chórów podhalańskich. Ten pierwszy koncert dał początek corocznemu świętu muzyki u stóp Gaździny Podhala. Z racji tego, że ksiądz proboszcz Tadeusz Juchas był inicjatorem tego wydarzenia i pragnął, aby podhalańskie chóry spotykały się, jak on to mawiał, na majówce u Matki Bożej. Od ubiegłego roku ten koncert dedykowany jest właśnie jemu, a od tego roku będzie nosił jego imię. Śpiewajmy Ludźmierskiej Pani, koncert chórów podhalańskich imienia księdza prałata Tadeusza Juchasa. Zapraszamy chóry przede wszystkim z Podhala, ale i nie tylko. W tym roku w naszej bazylice wystąpią chór z Bukowiny Tatrzańskiej z parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa pod dyrekcją pana Jacka Chyżnego. Chór Berkanto z Dobrej pod dyrekcją pani Urszuli Palki-Ranosz. Chór z Kluszkowiec z parafii Świętego Rafała Kalinowskiego pod dyrekcją pana Józefa Pańszczyka. Chór parafialno-flisacki ze Sromowiec Niżnych z parafii Narodzenia Najświętszej Maryi Panny pod dyrekcją pana Eugeniusza Waradzyna. Chór Ave Maria z Krakowa z parafii Matki Bożej Dobrej Rady pod dyrekcją pana Rafała Zimowskiego. A gospodarzem spotkania jest chór Magnificat z Sanktuarium Matki Bożej Ludźmierskiej pod dyrekcją Adama Rajskiego. W imieniu organizatorów koncertów, kustosza Ludźmierskiego Sanktuarium księdza proboszcza Kazimierza Klimczaka i prezesa Sanktuaryjnego Chóru Magnificat pani Genowefy Czaja serdecznie zapraszamy do Ludźmierskiej Bazyliki na koncert chórów podhalańskich Śpiewajmy Ludźmierskiej Pani imienia księdza prałata Tadeusza Juchasa, który odbędzie się trzydziestego pierwszego maja o godzinie szesnastej.